Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witają Państwa znany i lubiany psycholog Piotr Mosak.
Oraz pozytywna psycholożka Alka Adamowicz. Zapraszamy do Superwizji. W dzisiejszym odcinku będziemy rozmawiać o tym, czy partner musi się domyślać.
No właśnie. Często słyszę od kobiet, jeśli mnie kocha, to powinien wiedzieć. Jak się nie domyśla, to znaczy, że mnie nie rozumie. Być może mnie nie chce. Piotrze, co ty o tym sądzisz?
Widać, co ja o tym myślę. To jest świat kobiet. Kobiety żyją w kręgach kobiecych, kobiety bawią się razem, kobiety rozmawiają, kobiety jakby czują się bez słów i naprawdę kobiety potrafią się zintegrować, zgrać. Nawet mówi się o tym, że kiedy przyjaciółki dobrze się znają, często spędzają czas, to nawet cykl im się e, uzgadnia i mają w tym samym e, momencie to wszystko. Natomiast mężczyzna żyje w innym świecie. Mężczyzna potrzebuje informacji, mężczyzna potrzebuje wiedzieć. Mężczyzna nie może się domyślać, bo mężczyzna ma milion pomysłów na sekundę. Kobiety też, ale jak ona pyta, e, zaskocz mnie, no to jemu tu się pojawia. Jemu się tu pojawia bardzo dużo. Powinieneś wiedzieć, no ale tu też sobie przypomina, no i filtruje przez siebie. Czyli to, co jemu jest bliższe, zapamiętujemy to, co jest nam bliższe, więc oczekiwanie, żeby mężczyzna się domyślił, jest nie na miejscu, bo raz, że się zmęczy, dwa, że on naprawdę chce się domyślić, trzy, że chce zrobić dobrze, że ją kocha. Natomiast jeżeli kilka razy popełni błąd, to on się zawiesi, to on się wycofa. To on będzie uważał, że jest beznadziejny, to będzie uważał, że poprzeczka jest za wysoko, on przestanie być kreatywny. To nie jest dobre, Alka.
Bronię kobiet, my też nie czytamy w myślach, nie jesteśmy jasnowidzkami. Jeśli mężczyzna nam nie powie, czego oczekuje, jakie ma potrzeby, to my tutaj nic nie wywróżymy. I myślę, że to nie jest z miłością problem, tylko problem jest z naszą komunikacją.
Oczywiście, że tak, bo uczucie to jest uczucie. I nieważne, jakie mamy umiejętności, jakie mamy cechy charakteru, jaką mamy osobowość, my to czujemy. My czujemy to uczucie. My chcemy być tą osobą, my się chcemy o nią troszczyć, my chcemy wciągać ją do swojego świata, chcemy uczestniczyć w tym jej świecie. I tu faktycznie zgodzę się z tobą, mężczyźni za mało mówią o swoich potrzebach, ale nie dlatego, żeby ona się domyśliła, tylko że znowu mężczyzna e, robi tak, że jego niewiele osób o cokolwiek pytało w życiu, więc on nie informuje, on nagle wychodzi. A, potrzebuję wyjść. A co będziesz robił? Jeszcze nie wiem, bo ma trzy pomysły. I na przykład, znam takie przypadki, jeździ godzinę, dwie po mieście samochodem. Nic więcej. Natomiast co robi domyślająca się kobieta, kiedy on wychodzi i nie wie, co będzie robił i nie ma go dwie godziny? Co kobieta myśli, że on robi w tym momencie?
Różne rzeczy.
Zdradza ją. <laughs> Zdradza ją z tym motocyklem.
Czasami tak, ale wiesz, myślę sobie, że tutaj jakbyśmy tak rozebrali to na czynniki pierwsze, to Taką przyczyną takiego zachowania może być lęk przed odrzuceniem. No bo zobacz, czym my jesteśmy ładowani? Serialami, filmami romantycznymi, jakimiś mitami z bajek, żeby ch- chcemy, żeby, żeby nic nie mówić, żeby ten mężczyzna nas zaskoczył, żeby on wiedział, że ja chcę pierścionek, żeby przyniósł mi kwiaty. A jednak, tak jak ty mówisz, ja się z tym zgadzam, trzeba o tym powiedzieć, czego ja oczekuję. I to działa w dwie strony.
Tak, ale ten mężczyzna nawet często zaczyna od tego, że on kupuje te kwiaty, ale nie te. Że przynosi ten pierścionek, ale nie taki. Że kupił jej sweterek, no ale litości, on jest niemodny i nie tego koloru.
Ale, ale
Więc mężczyzna próbuje. Natomiast jeżeli jest gaszony, to jest znowu apel do kobiet, że okej, fajnie, liczy się intencja, natomiast następnym razem jakbyś chciał mi kupować ubrania, to spytaj, bo lubię sama wybrać kolor czy fason. Więc uczymy się, to ma nie być krytyka, tylko to ma być nauka.
zgadzam się i myślę, że partner powinien być bardziej uważny, oczywiście nie jasnowidzący, bo uważność równa się zauważenie emocji. Jeśli on nie będzie, jak to mówią młodzi, aktualizował danych o partnerce, to się, no to, no to nic z tego nie wyjdzie. Jeśli, miałem nawet taki przypadek, małżeństwo, ona lubiła kawę z mlekiem dziesięć lat temu, on i dalej serwował tą kawę z mlekiem. Nawet nie zauważył, że ona już mleka nie pije. I chodzi mi o tą uważność, bo tu nie chodzi, żeby być jasnowidzem.
A ja bym powiedział, że komunikacja, bo to jest yy, niesłyszenie, bo ona prawdopodobnie parę razy mu powiedziała, ja już nie pijam kawy z mlekiem.
Mhm.
Ale on tego nie usłyszał, bo on lubi pewne standardy, on lubi pewne zasady i on jest niezmienny. Ja na przykład ludziom mówię u siebie w gabinecie, ustalajcie plan na rok, zasady na rok, ale też się umówcie, że w przyszłym roku o tej samej porze siadamy i renegocjujemy umowę, renegocjujemy zasady. Coś się zmieniło, praca, zdrowie, pojawiło się dziecko. To wszystko musi być uwzględnione w nowej umowie. To nie jest na całe życie, bo my cały czas ewoluujemy.
Zmieniamy się z biegiem lat. Sama wiem, jak ja się zmieniłam, mając dzisiaj pięćdziesiąt lat, a jak byłam kobietą, która ma trzydzieści lat. I każdy z nas się zmienia. Kiedyś
Po pierwsze wiemy, że była korpo, teraz jest psycholożką.
byłam.
To już jest duża zmiana.
siedemnaście lat pracowałam w korporacji. I pozdrawiam wszystkich moich przyjaciół, znajomych z całej Polski. Dzisiaj jestem psycholożką i to była najlepsza decyzja w moim <laughs> życiu, powiem ci szczerze. Ale wracając do naszej y, rozmowy, to taka nie rada, bo ja nie lubię radzić i myślę, że to, to nie o to chodzi, ale żebyśmy nie zgadywali, co partner czy partnerka ma nam do powiedzenia, tylko rozmawiali. I ta komunikacja niejednokrotnie jest kluczem.
Ale Nie ma nic złego w tym, żeby zrobić listę. Czyli ten biedny mężczyzna, który ma się domyślić, ta biedna kobieta, która e, jakby ma wiedzieć, czego on potrzebuje, co on odczuwa. Zróbmy mu tę listę. Jeżeli chcesz mi kupować prezenty, to z takiej działki, nie wiem, z kwiatów, z ozdób, z kosmetyków, ale takich marek i takich. Nie kupuj mi ciuchów. Albo jeżeli, to kupuj mi skarpetki i szaliki. Na przykład mówię. Czyli wtedy jest nam łatwiej, bo nawet jeżeli nie trafi, no to nadal to są skarpetki, to będę je nosić po domu. To nadal jest to szaki, otulę, szalik, otulę się e, jadąc z tobą na spacer do lasu. Natomiast ten mężczyzna też ma powiedzieć, mam takie zainteresowania, tak lubię spędzać czas, mam takich przyjaciół, rzadko się z nimi widuję, ale jeżeli się widuję, to robimy to, to jeździmy rowerem, to jeździmy motocyklem, to pływamy kajakami albo siedzimy w jakiejś knajpie, w której jest wielki ekran i oglądamy sobie mecze przy słonych paluszkach. Jakby powiedzmy, my poinformujmy, mamy, wydaje mi się, obowiązek poinformować partnera, partnerkę, jacy jesteśmy, czego oczekujemy, a nie zgaduj, domyślaj się.
Wiesz, myślę, że mężczyźni nie potrafią mówić o swoich potrzebach, bo jednak y, oni nie chcą obciążać innych. Też tak zostali wychowani, że ma być silny, ma być, zro- ma być zrobione i nikt się go nie pyta, jak się czujesz, jakie masz w sobie emocje.
Ma być zrobione. Ma być silny, ma dowieść. O czym marzysz, za czym tęsknisz, gdzie siebie widzisz za dziesięć lat.
No właśnie, to wiesz, to my kobiety, no, czyli my kobiety też od nich wymagamy, że ma być zrobione, tak dokładnie, pięknie to powiedziałeś, no ale jeszcze to jest dobry kierunek dzisiaj myślenia, bo chcemy, żeby on był wrażliwy, żeby mówił, że kocha, a też chcemy, żeby był twardy, zaradny, przedsiębiorczy, kreatywny, wspierał w obowiązkach codziennych. No, myślę, że trochę tego za dużo.
Są nawet takie memy, gdzie ten mężczyzna coś robi, naprawia tę hydraulikę, ona podchodzi mi się, on tak, tak, kocham, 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 kocham i dalej tę rurę kręci. Czyli jakby wie, czego ona potrzebuje, ale on jest zajęty. My też dzisiaj jesteśmy bardzo zajęci, pomijając ten fakt, że siedzimy i przerzucamy ten telefon, to ludzie, ja mam wrażenie, że dzisiaj mimo sztucznej inteligencji więcej pracują niż kiedyś, bo biorą na siebie większą odpowiedzialność, uczestniczą w większej ilości zadań, chcą uczestniczyć w wychowywaniu dzieci, jeżdżą z nimi na tysiące zajęć, sami chcą uczestniczyć i zapisują się na równoległe. Dziecko na basen, mama na, mama na naukę pływania, dziecko na żagle, matka na naukę wiązania węzłów i robi sternika. Czyli my mamy dzisiaj strasznie dużo na głowie, my nie mamy kiedy się spotkać, bo to jest kolejna rzecz, żeby porozmawiać, żeby się nie domyślać. My mamy wręcz się umówić. Stałe godziny mamy lekcji, zajęć. Dlaczego nie mamy stałych godzin, że w środę o dziewiętnastej siedzimy, rozmawiamy. Jak nie mamy o czym, to patrzymy sobie w oczy i trzymamy za ręce.
Pięknie. Tak bym chciała. <laughs> Ale myśli, myślę sobie, że to też może być takie życzeniowe, że jak wprowadzimy w kalendarz stały, nie wiem, nasz czas, że jesteśmy razem, to na, na chwilkę się postaramy, coś tam zrobimy, a później to i tak się rozmyje w czasie.
I tu się z tobą nie zgodzę, bo ja akurat to polecam u siebie w gabinecie, a, i osoby, które są w dwudziestoletnich związkach, czyli już można by powiedzieć, nie mają o czym rozmawiać, opowiadają później, że pierwsza rozmowa to nie było tematu.
Tak?
To nie wiedzieli co. Coś o pracy, coś o świętach, ale kolejne już powodowały, że już przychodzili z czymś, z jakąś informacją, co zobaczyli, co usłyszeli, co przeczytali i zaczynali, a czy wiesz, że, a zobacz, a może byśmy, a słyszałaś o tym, a sprawdzisz mi to. I oni się od nowa uczyli rozmawiać. To jest bardzo ważne, żebyście się państwo od nowa uczyli rozmawiać, jeżeli tego nie robicie.
Tak, dokładnie. Rozmawiać, a nie domyślać. I nie oczekujmy od siebie nawzajem, że partner się domyśli, bo on się nie domyśli. On nie jest wróżką ani czarodziejem. A często się to zdarza i też to mam z gabinetu taką ostatnią historię, bo mój mąż zapomniał o mojej o moich urodzinach, o naszej rodzic- o rocznicy ślubu i ciągle o czymś zapomina. No nie potrafi się jakoś tutaj zebrać, żeby sobie gdzieś zapisać. Co byś powiedział takim mężczyznom? Bo, bo o takie małe rzeczy są kłótnie, że on się nie domyśli, a ja czekam tu na kwiaty, bo jesteśmy już dziesięć lat razem.
To raczej bym powiedział jest w kategorii on nie pamięta.
Mhm.
I tu chodzi o to, żeby on się zastanowił, jakie są jego priorytety. Jeżeli ta żona jest dla niego ważna, te urodziny tej żony są ważne, ta rocznica ślubu jest ważna, no to trzeba znaleźć na siebie sposób. Czyli tam, gdzie zagląda, bo chodzi do pracy, bo się umawia z kimś, bo ma jakąś pasję, tam powinien sobie wpisywać urodziny żony. Pisać w kalendarzu, notatniku, w przypomnieniach różnego rodzaju, bo to jest dla niej ważne, a naszym zadaniem jest siebie wzajemnie uszczęśliwiać. Czyli ja mam pamiętać. Jeżeli nie pamiętam, bo taką mogę mieć naturę, no to się wspomagam. To się wspomagam papierem, kalendarzem, przypomnieniem, internetem, sztuczną inteligencją, czymkolwiek lub proszę dzieci. Słuchajcie, wy pamiętacie, kiedy mama ma urodziny? Tak, przypomnijcie mi dzień wcześniej albo chociaż tego samego dnia rano. To ma zadziałać. To są nasze obowiązki. Mamy pamiętać o ważnych rzeczach. I oczywiście możemy zapomnieć o naszych rodzicach, bo mamy swoje życie, o dziadkach, o ich rocznicach. Natomiast tak czy inaczej, tu się wtedy wspierajmy. Decydujmy się, kto będzie pamiętał o czym, kto będzie przypominał i które, niewielka ilość rzeczy będzie ta, którą muszę sobie wbić do głowy i przypomnieć sobie, znaleźć na to sposób.
Mam jeszcze do ciebie takie pytanie. Pytanie za tym, niech się domyśli, często stoi lęk przed prośbą. Zauważyłam to niejednokrotnie. I powiedz mi, czy myślisz, że ta prośba to jest odsłonięcie tego, tego ryzyka odrzucenia? Poproszę.
Poszedłbym dalej, bo to jest taki lęk przed tym, że ja się obnażę, że coś będzie partner, partnerka o mnie wiedzieć.
Mhm.
No ale my mamy wiedzieć. Ja nie chcę, żeby moja partnerka się domyślała, ja chcę, żeby wiedziała, a nie się domyślała. Więc do tego Państwa namawiam. Przekażcie sobie informacje, jacy jesteście, czego potrzebujecie, a wtedy ten partner, ta partnerka będzie miała łatwiejszą jakby rzecz do zrobienia, żeby was uszczęśliwić. Bo mogą ruchem konika szachowego wymyślać coś, kombinować. Nie wszystko będzie trafione. Nie bójmy się poprosić, nie bójmy się zrobić tej listy, o której mówiłem, nie bójmy się obnażyć przez par- przed partnerem i tak to robimy.
Dokładnie. Także nie testujmy się, tylko rozmawiajmy, bo nie jedna rozmowa może uratować związek.
Tak jest. Nie domyślamy się, pytamy, rozmawiamy i od razu będzie spokojniej i lepiej.